Jestem w ruskich.
Idę do... Jestem w...
Co? No to zaraz, teraz gram! Jezu, bo musisz wtedy, kiedy ja gram sobie. No ale dobra, teraz.
No to wysyłaj.
Zamknij drzwi.
Dawaj zaproś, ziomuś. Bo ja tu czekam na ciebie. Na twoje zapro od ciebie. O, jest, dobra. Gruby Niko. Konfigurowanie gry. No i widzisz, zadziałało tak jak mówiłem. Trzeba było sobie ściągnąć i użyć tego klucza, co ty masz. Aj. Musisz z tym jakoś żyć. Tylko... Tak. Tylko muszę teraz ogarnąć...
Ja też muszę ogarnąć, jak to się grało.
No właśnie. Jakie mam ustawienia?
Pamiętaj, że to nie jest Battlefield, nie, nie trzeba się czaić, możesz wyskoczyć i zabijać dziesięciu na raz.
<laughs> No wiem. A to jest ta moja, ta moja, ta moja jedna z ulubionych mapek.
Banzai. Gdzie idziesz?
Yy. Mówisz do mnie?
Gdzie idziesz? No.
To ja idę do... Do... Yy, do Banzai.
Gdzie?
Do Banzai.
Ale jaka zespół?
No, Armia Imperialna, Banzai.
Nie słyszę głośniej!
Czekaj, muszę to wyciszyć.
Dobra, ja i w dupie. Mam cię w dupie. Muszę ściszyć grę.
No ja już ściszyłem, dobra. Yy, ja jestem w...
No nie gadaj, no. Nie, no przecież ta gra jest pojebana, nawet nie można zminimalizować.
Ej.
Kurwa, weź mnie, musi zaprosić. Ta gra jest pojebana, nie gram w tym, pierdolę taką.
Ej, już zgin. Ej, kampery pierdolone, jak to w kodzie.
No zaproś mnie, kurwa.
Ja mam cię zaprosić?
No kurwa, bo mnie wyjebało, bo ta gra jest pojebana.
Ja nie wiem, co ja mam robić, ja... Ja kom kompletnie nie, nie wiem, co ja mam robić, Niko.
Chuj, mnie to nie interesuje, masz mnie zaprosić.
No już cię zaprosiłem, debilu. Już mają psy, co za wariaty. No jaki koleś! Heada mu trafiłem!
Gdzie jesteś?
Jestem w jakiejś dziurze, no. Jestem na spawnie.
Ale zespół!
<laughs> Armia Imperialna, no mówiłem ci.
Jezu, człowieku, ja nawet jeszcze nie zacząłem w to grać, już ta gra mnie wkurwia. Call of Duty jest wkurwiające, nie?
Czekaj, obcegi...
Gdzie jest
Kurwa, gdzie jesteś ty?
sterowanie?
A, aha, ty masz dziesiąty, ale ty masz ten.
No ja mam prestiż.
No ty masz prestiż. Jezu, ta gra jest pojebana.
Już płaczesz?
Kurwa, weź przestań. Nie wkurwiaj mnie nawet. Bo kogoś pojebało. Jest headshot, Adam tysiąc dziewięćset dziewiętnaście.
Co ty gadasz?
Ty już, pierwszy kill.
Double kill, suko! Ej!
Pierwszy kill, chopie, a ja już ten. A ja już chopie headshot. Dobrze się zapowiada.
No zajebiście.
Po tobie, suko.
My jesteśmy razem? Dobra, jesteśmy razem.
No.
Ja tutaj będę odwalał headshoty. Camshoty.
Ej, czemu ja mam na C skakanie?
<laughs> Też mam na C... Nie, ja mam... Ja tak, ja mam na C skakanie. Tak jest najlepiej na C.
Czemu masz na C skakanie, debilu? To przez ciebie.
<laughs> Ty?
Rzucam granaty na ich pozycję.
Zrobiłem Ala Bandiego.
Mam artylerię.
Masz artylerię? Super. Tylko nie zabij mnie przy okazji.
Kurwa, to ustawienie twoje jest pojebane, jak można tak grać. Headshot, chłopie, patrz ile mam ki killi. Patrz, widzisz to?
No.
No bo ta gra jest głupia. I on nie umie ustawiać sobie gry. Gra na jakichś dziwnych ustawieniach.
<laughs>
No to, to co się drzesz, kurwa, do, do szkoły, do pracy?
Nie przeklinaj.
Będziesz przeklinał na to.
Pojebane.
Ty chuju.
Rafał!
Mamo.
No co, mamo? Ja muszę tego wysłuchiwać?
Dawaj, grubasie. Tak jest. Ty kamperze śmierdzący.
Jak...
Ej, czekaj, Punkbustera nie update'owałem, zaraz mnie wywali. Zapomniałem update'ować Punkbustera. No siedzą tam kampery śmierdzące.
Czemu nie mogę zmieniać broni na kurwa jeden, dwa, trzy?
E.
Zmiany broni masz na E.
Ale kurwa, ja tak nie chcę.
Eee...
Ja wolę na jeden dwa.
Kto tak gra w ogóle? Przecież to zajmuje więcej czasu. Cenny czas.
Ma... Ty chyba jesteś głupi.
Serio.
Jak umiesz grać, to, to ci nie przeszkadza.
No właśnie, ale zobacz, jak masz E, masz E pod palcem wskazującym, tylko troszeczkę go wychylasz do góry i tyle, a, a jak jedynkę i dwójkę chcesz wcisnąć, to musisz trochę dalej wychylić palec.
Oj, pierdolisz.
No nie no, serio.
No pierdolisz, kurwa, jakoś zawsze grałem.
I lamisz.
No kurwa, dobra, odezwał się, kurwa, pro gamer, kurwa, który wygrywa przecież wszystkie ligi światowe, nie?
Haha. No, no prawie.
No, no, no. No kurwa!
No to... <laughs> Już jest beka. <laughs>
Raz, dwa. Kurwa!
Klasyka, jesteś mistrzem. O ty chu...
O.
Nie no, Adam Kamper.
Plecy nam robią.
A? Bukakę. Uh! Nie, no to ja nie umiem strzelać.
O wow. Kolejny. O nie, męczennik po mnie.
Po tobie.
Nie wierzę, co za kur...
Haha.
Co za kurczak.
Dobrze, dobrze. Kurde, zapomniałem, że tu nie można sprintować, jak przeładowujesz, nie tak jak w Battlefieldzie. Wyleciało mi to z głowy. Tu same Polaczki na tym serwerze widzę.
No Jezu, się przejmujesz.
Nie przyjmuję, tylko mówię.
Nie! Nie! No i przez ciebie, kurwa!
<laughs>
Przez te twoje głupie ustawienia. Zmieniam broń, chłopie i... E? Nic. Zmieniam se tak. Na W S.
Aj sayonara. Aj sayonara.
Rafał, bądź ciszej.
No właśnie, drzyj się ciszej.
Drzyj się ciszej. <laughs> Drzyj.
No nie wierzę, kurwa, ta gra jest popierdolona.
Nie, po prostu nie umiesz w nią grać, ziomuś.
Kurwa nie, nie, nienawidzę kodów. Nawet ten koleś, co gra po śląsku. Przecież widziałeś co, co mówił.
No widziałem.
Chłopie, ta gra nerwicuje człowieka, zmieniam broń. Biorę snajpera.
Można no scope'y walić przez...
Brakuje ci wytrwałości. Brakuje ci wytrwałości.
Ta, chuj ci w dupę, szmato.
Haha. You mad, bro.
Chopie, tu się takie no-scope'y robi, nie? Ja nie wiem, kto tą grę wymyślił.
No bo to nie jest... To nie jest... Ta gra nie polega na realistyczności. Chodzi o to, żeby po prostu strzelać, napierdalać.
No tak, strzelam, chopie, z pięćdziesięciu metrów zabijam z pistoleta, kurwa, headshota mnie.
No spoko. To co lubi. Dobra.
No kurwa, granat mi rozjebał pół nogi.
<laughs>
<laughs> Ty się nie śmiej.
Dobra.
Nie jest śmieszne. To jest tragiczne.
Mnie, mnie to bawi.
Dopadli cię?
Ale zaraz to zrobię.
Kurwa, nie. Nie wiem, co mam grać. Te gry są coraz głupsze.
Ale to jest... To jest stara gra.
No, dlatego mówię, te gry są coraz głupsze.
O, mam ar artylerię. Jestem...
Jebie z bazuki!
<laughs>
Nienawidzę tych kurwa debili. Inno Light Gunner.
No kurde, kampery śmierdzące. Gdzieś tu był chyba. Aha, zawsze spoko.
Tak? Uuu, ej, no nie wierzę, co, co tutaj chopie wychodzisz, a ten się rozłożył, chopie kampi i tylko ino czeka, ino czeka.
Jaki fart!
No nie wierzę, ej, ja tu chcę przycelować i... I muszę pić i puszczam sprint, a on mi sam biegnie.
Zabiłem dwóch y, z tego. Zabiłem dwóch artylerią.
Zajebiście! Kurwa, jak można mieć przypisany ciągły bieg? Puszcza sprint, to on ma przestawać biegnąć.
<laughs> Ale przecież tak jest w tej grze. Nie?
Nie, tak nie jest w tej grze.
Śmierdzące kampery, głupie, no life, kurwa.
No i co, nie umiesz grać, że tak mówisz?
Nie? Mówię tak, bo, bo
No nie wierzę, kur... Ta gra jest pojebana. No i chuj ci w dupę. Tobie też. Ciebie zabiję. Kurwa, plecy! Ja pierdolę. Ja mam chujowy nick. Muszę go zmienić.
ja mam wszystko zajebiście.
Ale widzisz, zobacz sobie jaki mam nick.
Widzę, masz, masz tak. Mam psy.
Ale ja mam podwójny tak, a ja chcę tylko bez tych kresek.
Jak w sumie nieźle mi idzie, jak na granie pierwszy raz od tak długiego czasu.
No nie najgorzej.
Człowieku, nie najgorzej, właśnie moje psy latają.
Ja wcześniej miałem artylerię.
Ja miałem już trzy. Albo cztery.
Dobra, ale ja gram na twoich ustawieniach. Znaczy już to zmieniłem, nie?
No, w sumie racja.
Ale...
Ale grałeś. Ja chcę już tą pepeszę. Albo przynajmniej M P czterdzieści cztery.
O, mam ten.
O, znowu. Aj! Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, zabiłem. Moje psy kogoś zabiły.
Jezu, chłopie, ale zrobiłem Mortal Kombat. Chłopie, pięciu zabiłem naraz, nie?
No.
Leć.
Moje psy tam cisną. Cisną. Moje psy cisną.
No i moje... O, zabiła moja artyleria, czaisz? Ale fajnie, nie?
Mam drugie psy.
No nie, kurwa.
Dobra. Moje drugie psy.
Mi też nie idzie najgorzej, nie? Jak na tą debilną grę.
Mówisz co? Muszę, muszę kiedyś nagrać siebie, jak gram w to przy okazji. Postawię aparat fotograficzny, żeby nagrywał mnie, jak gram w tą grę. Pokazywał, jak ja robię miny.
Nie, bo się zacznie śmiać.
<laughs> Człowieku, jakie...
Eee, pies zabił typa, którego, na którego polowałem.
Aj. Trochę słabo. Ale mamy drugie i trzecie miejsce. Jest.
Kurwa, granaty. <laughs> Hahaha, zabiłem go.
Widziałem, widziałem. Granatem.
Nie, to nie, nie granatem.
Był granat.
Granatem.
No granatem.
No. A nie garantem.
Tutaj kolesie. To ja powiedziałem granat.
Wow, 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 wow. Artyleria. Camper, motherfucker. O, mam pepeszę.
A. To który ty masz po... Aha, podniosłeś.
No. Artyleria nie jest dostępna?
No bo już leci jakaś.
Ja nie, nie mogę zabijać.
Ej, gdzie sobie wpisujesz? Aha, tutaj.
Co?
Dobra. Już okej. Mam tak chyba no.
Jeden kill, chopie, i mam psy. Nie!
<laughs> Ja wiedziałem, że tak będzie.
No i moja artyleria nic nie zabiła, no nie.
Ja tu z Thompsonem latam. O, zabili mnie.
Nic nie widzę.
Strzelają do mnie, o nie.
O, zabiłem... Zabiłem kogoś granatem. Spoko.
Już mam piąty level. <laughs> To jest pro.
O, człowiek.
No nie wierzę, przykampili skurczybyki.
Aj! Tak? O, granat!
Leć, leć, leć i zabijaj tu. Granat właśnie rozwalił mi nogi pół.
Zawsze spoko.
Chłopie, tu możesz biegać, chłopie, strzelać, nie przejmować się niczym.
Ile tych, ile kolesi tam jest przy wyjściu?
O kurwa, rzuciłem sobie granat pod nogi, no.
Tam jest tylu kolesi. Tylko, nie, tylko na kurwę. Ale ten Thompson jest do bani.
Do dupy. Co?
Do bani jest Thompson. On jest niecelny.
Shotgun?
Nie, Thompson ma taki rozrzut, że głowa mała, człowieku.
Thompson?
No, musisz strzelać maksimum po trzy, po trzy,
Nie, jest okej. Jest okej, o co ci chodzi?
po trzy pociski.
No to jest racja, no. Ej, pies, nie! Głupie psy. Nie lubię ich. A ty je lubisz?
Ja je uwielbiam.
Są głupimi chujami. Life is life. Lu, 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 lu.
<laughs> Ej, wygraliśmy!
No.
To wszystko dzięki mnie. Zobacz, jakie mam ratio.
To dzięki, wszystko dzięki mnie.
Zobacz, zobacz, jaki jestem zajebisty.
A ja?
Ty jesteś średnio zajebisty.
Też nie najgorzej.
Ty jesteś średnio zajebisty. Dobra, koniec nagrywania. Będę nagrywał po jednej rundzie tyle. Styka.
Aha, to ty to nagrywałeś.
No, ale to dobrze, zobacz, jakie mam wyniki.
No dzięki.
No, to się pożegnaj ładnie. Do widzenia.
No do widzenia, dobranoc.
Dobranoc.